Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS i zapraszam Was na krótki materiał z gry Batman Arkham City. Jest on spowodowany m.in. tym, że pobrałem ostatnio dodatek w postaci grywalnej Robina. Właśnie widzicie go na ekranie. Mam trzy skórki. Mam zwykłego Robina, animowanego i czerwonego Robina. On wygląda troszkę jak Batman. Ja sobie zostanę przy tym pierwszym. I tak, mamy tutaj, tak jak widzicie, wyzwania rankingowe. Jeszcze w ogóle nie zaczynałem tą postacią. Każda postać ma tak jakby to właśnie osobno. Mamy też kampanię specjalnie dla Robina. Możemy przechodzić. I razem z tym dodatkiem, czyli z tą dodatkową postacią Robina, były też dwie mapki. Ale na razie sobie kampanię daruję, kampanię Wam pokażę innym razem. A teraz chciałbym się bardziej skupić na tym, co Robin potrafi robić. Łomot na dachu. To brzmi ciekawie. Zobaczymy, jak walczy, jak się porusza. Jestem ciekawy, czy na przykład jest to model taki sam jak Batmana, czy może jest to też tak inny jak Catwoman. No zobaczymy. Gram Robinem po raz pierwszy. O, jakiś pręcik ma. Okej.
You're gonna die here. Catch this!
A czy tą pelerynką mogę na przykład kogoś... O kurczę. Dobre. Podoba mi się. Czyli jednak jest to troszeczkę inny ruch niż wcześniejszy Batmana. Bardzo, bardzo fajnie. Okej.
I'll rip your skull out of your face!
No, pokaż, Robinie, co potrafisz. Aj. Ale miałem fart. Wow. Fajnie to wyglądało. O, broni się.
I'll bury you here, Robin.
No to zobaczymy, jak długo.
I'm gonna cut you open.
No dajesz. Wow. Świetne. O kurczę. Wiem, że może moja walka nie wygląda jakoś tak strasznie interesująco, ale mimo wszystko mam nadzieję, że chwilkę się pobawicie tu ze mną. Przynajmniej tak dobrze jak ja. A i niepotrzebnie chciałem kontrolować. Oj, teraz dwóch? Ale nie.
You're gonna die, freak.
A i tego nożownika chyba trzeba będzie
You're gonna die here.
załatwić. Powiem wam, że chyba Rocksteady, gdyby stworzyło cokolwiek, jakikolwiek komiks przerobiło, wow, to ruchy postaci byłyby praktycznie doskonałe, bo no to, w jaki sposób poruszają się te postaci udostępnione w Batman Arkham City, jest niesamowite.
My face is the last thing you'll ever see. I'm gonna tear your stupid head off your shoulder.
Każda postać porusza się osobno i tak naprawdę firma mogłaby stworzyć osobne gry do każdej postaci i myślę, że każdy byłby z tego powodu zadowolony.
Robin!
Wow. Ciebie jeszcze nie, ciebie nie widziałem. Gin, parszywcze. I dobranoc. Tak jest. Mam nadzieję, że tutaj... Ale chyba są 4 rundy. Świetnie. Tylko teraz, czy będę miał szansę dobić do 16 tysięcy?
Arkham City is gonna burn.
No bym musiał już ładnego kombosa sobie sprawić.
Your mommy won't recognize you when I'm done.
Wow! Rewelka.
Arkham City is gonna be the last thing you see.
Nie zdążyłem tam dwóch skontrować.
Arkham City's gonna be your grave.
Jeżeli graliście Batmana i graliście postacią Robina, to napiszcie, jakie wy macie spostrzeżenia co do tej postaci w komentarzach. Ja jestem bardzo, bardzo ciekaw tego, bo ja jestem pod cholernie, naprawdę cholernie dużym wrażeniem.
I'm gonna bleed you like a pig.
Ucieknę od niego. O kurczę, co ja zrobiłem?
I'll kill you, Robin.
Wow, same krytyki.
You don't stand a chance. You're gonna die in Arkham City.
Styl walki Robina bardzo mi się podoba, aczkolwiek mam wrażenie, że walczy dużo wolniej, nawet niż Batman. Aj, nie to chciałem.
You won't beat me.
Nie przeszkadzaj. Nie widzisz, że kończę twojego kolegę? Nie, do 16 nie dojdę. Żeby nie wiem co. Wow. No ale to moje takie pierwsze rozpoznanie postaci Robina. Dobra, to był krótki materiał ze względu na to, że właśnie odblokowałem sobie tą postać dodatkową. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Tak jak mówiłem wcześniej, komentujcie. No i piszcie, czy chcielibyście zobaczyć więcej tego typu rozgrywek, czy macie ochotę obejrzeć sobie właśnie kampanię, bo kampanię jeszcze tak naprawdę nie zaczynałem, ale to właśnie tylko i wyłącznie dlatego, że miałbym ochotę wam ją pokazać po prostu, jak to wygląda. Okej, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie.